Witajcie dzieci! Dziś specjalnie dla Was przedstawiamy odgłosy zwierząt domowych żyjących na wsi. Zaczynamy. Krowa. Mu. Mu. Krowa ma czarne łaty. Daje mleko i lubi zjadać zieloną trawę. Konik. Ihaha. Ihaha. Koń ma długą grzywę i ogon. Lubi bardzo szybko biegać. Chyba żadne inne zwierzę mieszkające na wsi nie jest w stanie go dogonić. Świnka. Kwi, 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 kwi. Świnka jest różowa. Ma kopytka i zakręcony ogon. Bardzo lubi tarzać się w błocie. Koza. Me, me, me. Koza ma rogi. A to, co ją wyróżnia spośród innych zwierząt, to bródka. Owca. Be, be. Owca jest biała i mięciutka. Lubi paść się na łące i czasami boi się wilka. Osioł. I o, i o, i o. Osiołek jest troszkę mniejszy od konia i ma wystające uszy. Kogut. Kukuryku, kukuryku. Kogut ma kolorowy ogon. Zawsze o świcie, gdy wstaje słońce, pieje i budzi wszystkich domowników. Kura. Koko, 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 koko. Kurka biega sobie po podwórku. Zjada małe robaczki i znosi złociste jajka. Indyk. Indyk robi gul, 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 gul i bardzo często czerwienieje ze złości. Gęś. Gę, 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 gę. Gęś ma białe piórka i pomarańczowy dziobek. Kaczka. Kwa, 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 kwa. Kaczka jest żółta i bardzo lubi pływać w wodzie. Królik. Kic, kic, kic. Królik kica sobie po trawie. Jest mały, ma długie wystające uszy i lubi zjadać marchewki. Pies. Hał, hał, hał. Piesek pilnuje wiernie podwórka, a jego przysmakiem są kości. Kot. Miau, miau. Kotek bardzo lubi głaskanie i przytulanie, ale wszystkie myszki się go boją.
Myszka. Pi, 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 pi. Mysz jest bardzo malutka. Ma długi ogon i często podkrada nam serek z lodówki. Jeśli podobał Ci się film, zostaw kciuka w górę i subskrybuj nasz kanał. Zapraszamy także na inne nasze filmy. Pa, pa!